Audity wewnętrzne. Jak ocenić skuteczność procesu? Jeżeli jesteś audytorem wewnętrznym organizacji, prędzej czy później, jako wiodący audytor, otrzymasz zlecenie realizacji audytu procesu i oceny skuteczności tegoż procesu. W jaki sposób zrealizować tak postawiony cel audytu? Wykorzystaj do tego schematyczne przedstawienie elementów procesu, które zawarte jest w normie ISO 9001 z roku 2015, ale jednocześnie uwzględnij modele procesowe, np. model żółwia. Planując działania audytowe, wykorzystaj kombinację metod audytu dla uzyskania pełnego obrazu procesu. Zakres informacji, który będzie Ci niezbędny do oceny skuteczności, to informacje o zdefiniowanych celach dla procesu i ich mierzalności. To również dane wejściowe do procesu, dane wyjściowe, takie jak produkty, usługi, czy też informacje, dokumentacja, bądź kombinacja powyższych. To określone kompetencje personelu, które są okresowo oceniane, dla których ewentualnie tworzone są programy rozwoju kompetencji. To określone i nadzorowane maszyny i urządzenia w procesie, narzędzia i oprogramowanie niezbędne do realizacji celów procesu. Zwróć uwagę na udokumentowane informacje wykorzystywane w procesie. Mogą to być procedury, instrukcje bądź też plany jakości. Mierniki to dla Ciebie ważny punkt w ocenie procesów, ponieważ z uwzględnieniem ryzyk i szans dla realizacji celów procesu i postępowania z ryzykiem i szansami, mierniki i cele będą bezpośrednim nośnikiem informacji dla oceny skuteczności procesu. Jak widzisz, tych informacji jest dość sporo. Zastanów się, by ustandaryzować postępowanie i nie zapomnieć o żadnych informacjach, które musisz pozyskać, czy nie warto zastosować narzędzia, jakim jest lista pytań audytowych.